Teraz witamy naszego eksperta Rafała Kochanowskiego z firmy Trans Expert. Mamy pytanie od pana Krystka. Pan Krystek pyta: chcę kupić auto o DMC 9 ton, bo prowadzę działalność związaną z transportem drewna na plac i do klienta. Co oprócz dokumentu na przewozy własne potrzebuję, kierując jako właściciel? Rafał, co tam potrzeba jeszcze?
No, przede wszystkim też będzie potrzebny dokument przewozowy na to drewno, czy to będzie kwit wywozowy z lasu, czy to będzie jakikolwiek WZ-ka wypisana nawet własnoręcznie, gdzie wskażemy, co to za ładunek, gdzie, do kogo wieziemy go, jaka jest jego ilość. No i oczywiście będziemy tutaj używali tachografu, więc to będzie albo karta kierowcy, albo wykresówki i będziemy musieli okazać te dokumenty z 56 dni poprzedzający dzień kontroli, to trzeba o tym zawsze pamiętać, czyli wszystkie dane na karcie i wykresówki z tego okresu przy kontroli.
Tak.
No i tutaj również uprawnienia w zakresie kwalifikacji zawodowej, kod 95 w rubryce numer 12, ważny ten kod, czyli kwalifikację zawodową też będziemy musieli posiadać.
Może przypomnijmy o dłużycy od razu, bo to jest ważne.
<laughs> Tak, jeżeli byśmy tutaj mieli do czynienia z przyczepą dłużycową do przewozu drewna, ta przyczepa nie musi być połączona urządzeniem sprzęgniętym z pojazdem, to wystarczą tylko, do połączenia takiej dłużycy wystarczy tylko ładunek drewna w tej sytuacji.
Właśnie. O!
Oczywiście przewody elektryczne do podłączenia i pneumatyczne do podłączenia, ale tylko ładunek drewna łączy dłużycę z pojazdem. Taka może być możliwość w przewozie drewna.
Dziękujemy ślicznie. Słuchajcie, Opol Trans ma swój web terminal, czyli wszystkie te części, rzeczy, czy taką na przykład przetwornicę możecie sobie zamówić online. 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, nie wychodząc z domu, przychodzi do Was po prostu do domu.